Cześć, tu Iza, aniołek Fundacji dla Transplantacji i tak naprawdę przykład, dla którego dr Kaliciński zorganizował akcję 12 godzin dla życia. Akcja ta ma na celu uzbieranie funduszy na specjalny sprzęt, który utrzyma serce przydatne do przeszczepu przez aż 12 godzin, co jest... Ja jestem w takiej sytuacji, bo niestety dla mnie, jeżeli zajdzie potrzeba przeszczepu u mnie, te 4 godziny może być za krótko. Dlatego ten sprzęt jest tak ważny, nie tylko dla mnie, ale też dla innych, bo dobrze wiem, że nie tylko ja jestem w takiej sytuacji, ale też wiele innych osób, które są na przykład teraz w szpitalu i już oczekują pilnie na ten przeszczep, więc ja mocno trzymam kciuki za tą akcję.
Wzięli sprawy w swoje ręce i zbierają na maszynę do transportu serca. Ta słono kosztuje, ale nie poddają się, bo wiedzą, jak bardzo zmieniłaby życie pacjenta.
Serca, w której organ po pobraniu od dawcy zmarłego cały czas pracuje.
To jest kategoria trochę takiego cudu, że serce bijące jest przenoszone z jednego człowieka do drugiego.
By przenieść się w nową erę, kardiochirurdzy potrzebują jeszcze 700 tysięcy złotych.
Musimy dojechać. Z Okęcia w sumie by było to jakieś pół godziny, natomiast tutaj praktycznie jest zero strat, bo my możemy wylądować na dachu i w ciągu 2-3 minut.
Doktor Zygmunt Kaliciński, najlepszy perkusista wśród kardiochirurgów, o pomoc poprosił artystów. Lodówka, a w niej dużo lodu. Tak obecnie transportowane jest serce do przeszczepu. Cała procedura to walka z czasem. Zaledwie 4 godziny od pobrania do wszczepienia. Tylko tyle serce może być przechowywane w lodzie.
O, sprzęcik przyjechał. Cieszymy się. Idziemy do ciepła.
Teraz, ale jak cieplutko.
Dojechaliśmy do Hanoweru.
Maybe not.
Okay, so we fulfill it with the natrium bicarbonate.
And Only
Ale w praktyce tu masz zablokowane. To dopiero możesz tu odblokować. Dobra, dawaj to B.
So show me where
How far down I'm going?
You shouldn't cross the coronary arteries.
Ale Ale poczekajcie, zaraz nie będzie lecieć od powietrza.
Na razie klemem po prostu.
Nie, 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 nie klemu jeszcze.
Niech odpowietrzy się.
Dobra, uwaga, będzie się odpowietrzać.
500. Stąd jeszcze idzie, bo tutaj miałem ten.
Dobra.
Skąd?
To jest. Ja chyba to bez różnicy było. Czy coś źle mówię?
Nie, wena cava była na tym, na...
Ale to z jakiegoś.
Oni muszą zamknąć to serce.
Tak, musimy na to już gazy tutaj. Tak, jasne. Odpowietrzenie kardioplegii.
Tutaj jest pół, to niech się odpowietrzy.
Ja wiem, tylko że... Do 24.
Tak.
Wchodzimy. Trzymane serce jest. Schłodzone, zatrzymane.
Jak można to sprawdzić, czy to leci?
65, 65 powinien.
Dobra, leci, leci, bo widać, że leci. Słuchajcie, musimy te rzut zmniejszać, tak?
Już jest zmniejszony.
Dobra.
Teraz już nie ma rzutu, bo nie ma...
Nie ma rzutu. Nowe serce w klatce. Coś nagrania?
Teraz musimy
Musimy
załatwić kawy. Musimy podpuszczać.